Czołem widzowie kanału Kanapowy Komandos. Szybki wstęp i szybkie przywitanie, dlatego że krążą tutaj ludzie. Witamy Was z terenu kieleckiego M S P O dwa tysiące dwadzieścia trzy. Spodziewajcie się, mam nadzieję, relacji fotograficzno-wideo, czyli filmowej. Mam nadzieję, że zdążymy coś dla Was nagrać przy takiej ilości ludzi i przy takiej ilości eksponatów. Lecimy zwiedzać, ale dzisiaj jesteśmy w trójcy, dlatego że jest z nami Piotrek. Do zobaczenia po czołówce.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
W tej chwili zaczynamy zwiedzanie wnętrz. Jesteśmy w pawilonie A. Pawilon poświęcony, czy też przeznaczony <laughs> dla naszego wojska, czyli Wojska Polskiego. Oglądamy tam sobie, co prezentują specjalsi, co mają do zaprezentowania logistycy, desantowcy i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli myślicie, że outdoorowcy, bushcraftowcy i żołnierze mają ze sobą niewiele wspólnego, to proszę bardzo, jesteśmy w tej chwili na stoisku e, <laughs> Sił Zbrojnych Żywieniowych Wojska Polskiego i zobaczcie, wszystko to, co znajduje się w zasobniku przeciętnego bushcraftowca, outdoorowca, znajduje się również i tutaj. Począwszy od kubków Wildo czy też Helikona, poprzez kuchenki Firemapla, zwykłe jetboile i inne tego typu rzeczy. Znane, znane i lubiane. Czołem, przedstawiam Wam w tej chwili najnowszy model boomboxa dla komendanta Szymczyka, którego bardzo serdecznie tutaj pozdrawiam i spróbujemy puścić jakiś fajny, jakąś fajną nutę.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession.
Jesteśmy w tej chwili na stoisku Wisportu, ponieważ pan Piotr, czyli projektant plecaków, ma w tej chwili przerwę obiadową, więc dzisiaj my jesteśmy tutaj przedstawicielami Wisportu. I drodzy widzowie, mamy dla Was nowości, czyli serię Warhawk, czyli Guziec, czyli A dziesięć, kojarzony bezpośrednio z amerykańskim samolotem, niszczycielem, szturmowcem i tak dalej, i tak dalej. I proszę bardzo, mamy tutaj półeczkę z produktami Warthoga. Niestety na tym moment jest naprawdę bardzo, bardzo mało rzeczy. Próbowaliśmy od pana Piotra oczywiście wysępić coś tam i coś tam, ale targi rządzą się tym, że mają y, bardzo duży przepust i bardzo mało rzeczy można ze sobą zabrać. Dlatego dzisiaj już niewiele zostało. Ale nie ma tego dobrego, co by na gorsze nie wyszło, dlatego że za jakiś czas zobaczycie recenzję Craftera trzydziestki, y, nerki Warhawk, a i może jeszcze jakiś plecaczek. Ale to na razie tajemnica. Nie wiadomo, czy dojdzie to do skutku. Oglądajcie. Żegnamy się z Wami, drodzy widzowie. Kończymy już naszą relację z targów M S P O dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest godzina już prawie siedemnasta, za chwileczkę targi będą zamykane. Przepraszamy Was za taką bardzo wybiórczą relację. Pokazywaliśmy tylko to, co nam się podobało, to, co zrobiło na nas wrażenie, ewentualnie wywiady z osobami, które z nami chciały porozmawiać i które miały co do pokazania. Jak dla nas oczywiście.
No i co? Resztę relacji szukajcie na innych YouTubach.
Mamy parę rzeczy do przetestowania, także też jakieś filmiki z testów będą na kanale.
Oczywiście. No i to jeszcze chciałem powiedzieć, zapytać Piotrka, jak wrażenia dla niego.
Super.
Bardzo, że tak powiem, enigmatycznie, bo to twoje pierwsze targi, nie?
Tak, też.
Ale to ostatnie, czy będziesz jeszcze przyjeżdżał?
Raczej nie ostatnie.
Aha, no to jest szansa, że jeszcze się zobaczymy w tym składzie, może bogatszym, może jeszcze bardziej bogatym. Zobaczymy. Na razie wracamy jeszcze do zwiedzania Chinooka C H czterdzieści siedem, maszyna, o której zawsze marzyłem, żeby zobaczyć ją w środku.
Yeah, we came for this exhibition. We're
Mam nadzieję, że wy nie.
Kultowy śmigłowiec armii amerykańskiej.
No, nie tylko amerykańskiej, bo używają ją siły zbrojne różnych krajów.
Ale zaczęła armia amerykańska jako pierwsza.
No i tym oto optymistycznym akcentem idziemy się teraz pobić.
yeah, we we came for this exhibition.
Na razie!
Uh, we came from.
Cześć!